Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak, moim gościem jest Marcin Ociepa, szef klubu Razem dla Opola.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Nie pomyliłem się.
Nie, powstał klub Razem dla Opola, to prawda. Kolejna kadencja z rzędu, jesteśmy w Radzie.
Już nie kandydat na prezydenta Opola.
Na szczęście wybory już za nami. Ileż można wisieć na latarni?
No właśnie, tą przyczepę z Placu Wolności już pan może sprzątnąć.
Tak jest, sprzątamy sukcesywnie miasto, punkt po punkcie.
Do kiedy przyczepa odjedzie?
Nie no, już powinna odjechać, więc to jest ostatnia pozostałość. Pożegnanie z kampanią wyborczą, ale w nocy z niedzieli na poniedziałek zniknęły już wszystkie plakaty z latarni, więc to jest dowód na skuteczność naszego sztabu.
Mhm. I szybkość działania.
Tak jest.
Wczoraj mieliśmy sesję, zaprzysiężenie nowego prezydenta. Jak wrażenia?
No, bardzo Nie, to nie ma takich uczuć, zapewniam.
Łezka się wokół kręciła, że to nie pan na tym miejscu?
Sesja była uroczysta. Ja się bardzo cieszyłem, że mogliśmy się spotkać na uroczystej sesji jako Rada Miasta, że prezydent mógł złożyć swoje ślubowanie. Jest to zawsze święto samorządności, bo koniec końców ten prezydent nie został nam narzucony przez obce mocarstwa. Koniec końców ten prezydent nie wtargnął z uzbrojoną świtą do ratusza, tylko został przez nas wybrany.
Zielonych ludków wokół niego nie ma.
Nie, no został przez nas wybrany i jest to święto demokracji, że mamy do czynienia z pewnym sporem politycznym, bo mieliśmy i mamy rozstrzygnięcie. Proszę bardzo.
Powiedział pan w poniedziałek po wyborach, że to jest pana prezydent.
Oczywiście, no bo jak może być inaczej?
A to nie było takie, nie wiem, złożenie hołdu, że jestem, że tak powiem, gotowy na propozycję.
Nie, nie, to jakbyśmy zaobserwowali, jakie są standardy w polityce, szczególnie anglosaskiej, no to tam to jest standardowa formułka. Ja tej formułki nie wymyśliłem. Gratuluję człowiekowi, który przestał być moim konkurentem, a stał się moim prezydentem. To jest formuła anglosaska, która oddaje ducha, tego najpiękniejszego ducha demokracji, to znaczy, że poddajemy się wyborowi demokratycznemu. Znaczy mieszkańcy wybrali prezydenta, w związku z tym on stał się prezydentem miasta, a ja jako jego mieszkaniec tego prezydenta nie tylko uznaję, ale życzę mu jak najlepiej.
Po wczorajszej sesji, czy właściwie jeszcze przed sesją się okazało, że prezydent nie ma koalicji, że i Platforma i Razem dla Opola przeszły do opozycji.
Czy chyba jest za wcześnie, żeby mówić o tym, że ktoś przeszedł do opozycji, czy jest w koalicji. Na pewno nie ma koalicji, bo nie została podpisana żadna umowa. <clears throat> Przepraszam, żadna umowa.
Natomiast kwestia kształtowania się opozycji i koalicji to jest chyba kwestia jeszcze najbliższych dni.
Mhm.
No bo wokół czego mieliśmy budować koalicję? Wokół podziału funkcji w Radzie Miasta? Przecież to jest niepoważne. No, koalicję się buduje wokół programu, wokół budżetu miasta i po prostu chyba jest jeszcze za wcześnie, żeby to określać.
No to dlaczego Platforma tak szybko zdecydowała? No ja wiem, że pan nie jest w Platformie.
Nie jestem w Platformie.
Pytam pana jako polityka. To jest takie tupanie nóżką i straszenie prezydenta, że jak nie pójdzie na nasze warunki, to my mu pokażemy?
Wydaje mi się, że to jest potoczne określenie, ale oczywiście jest to zawsze jakiś element gry politycznej. Aczkolwiek dla mnie czytelnej, to znaczy Platforma Obywatelska chce wysłać jasny sygnał, że jeżeli nie będziemy w koalicji na jakichś warunkach dla nas do przyjęcia, to będziemy w opozycji. No to życie.
Mhm. Pan już rozmawiał z Arkadiuszem Wiśniewskim na temat współpracy dalszej?
Rozmawiałem.
I z jakim wynikiem?
No nie, to nie były rozmowy koalicyjne w takim sensie, o którym pan pyta. Rozmawialiśmy dwukrotnie po wyborach. Raz w zasadzie podsumowując pewny nasz pojedynek w wybory. Z drugiej strony rozmawiając,
Czy zrobiliście grubą kreskę, że tam to skakanie sobie do oczu to już przeszłość?
no ja już nie chcę ujawnić szczegółów tego spotkania, ale generalnie to było bardziej poświęcone temu, żeby sobie nawzajem podziękować za rywalizację.
Mhm, mhm.
Drugie spotkanie miało charakter programowy, natomiast ono nie zakończyło się żadnymi ustaleniami o charakterze personalnym czy właśnie koalicyjnym. Ale rozmawiamy o przyszłości naszego miasta.
I będziecie nadal rozmawiać. Czyli jest taka ewentualność, że jak się prezydent z Platformą nie porozumie, to będzie Marcin Ociepa z Razem dla Opola.
No nie, myślę, że to nie jest takie proste, dlatego że potocznie się przyjmuje, że to sprowadza się do tego, że Arkadiusz Wiśniewski siada naprzeciwko Marcina Ociepy i mówi: zostań moim zastępcą, prawda? Zostań wiceprezydentem Opola.
Mhm.
Tymczasem tu nie chodzi o mnie, czy o kogokolwiek innego z Razem dla Opola, czy o to, czy inne stanowiska, tylko znaczy głębsze sprawy, znaczy jaką mamy wizję miasta, co jest wspólne, co trzeba w tym mieście zrobić. Ileś tych obszarów jest wspólnych, gdzieś jest też protokół rozbieżności. Dlatego, no, jak w życiu, trzeba o tym rozmawiać. Więc na pierwsze pytanie pana, czy jesteśmy gotowi rozmawiać? Oczywiście, tak jak rozmawiamy po partnersku, ale tylko po partnersku będziemy rozmawiać z Platformą Obywatelską, z Prawem i Sprawiedliwością, tak samo będziemy rozmawiać z klubem Arkadiusza Wiśniewskiego i z samym Arkadiuszem Wiśniewskim jako prezydentem.
Mhm.
No, koniec końców kampania się skończyła. Czas rywalizacji się skończył, teraz jest czas pracy na rzecz miasta. Można pracować będąc zarówno w koalicji, jak i w opozycji. Ja sobie wyobrażam pracę w opozycji, mam do tego siły, mam do tego zapał, dlatego że opozycja też merytoryczna jest potrzebna naszemu miastu.
Mhm. Ile jest prawdy w informacjach, które się pojawiły w Nowej Trybunie Opolskiej, że Platforma się nie dogadała z Arkadiuszem Wiśniewskim, dlatego że chce zrobić wiceprezydentem Janusza Kowalskiego?
A to ja nie wiem, ile jest prawdy.
No, Pytam zakulisowo. <laughs> Pewnie pan rozmawiał z jednym politykiem i więcej wie.
<laughs> Zakulisowo, a oglądają nas tysiące Opolan, <laughs> prawda? Między nami, tak chciałbym się powiedzieć.
To nie wyjdzie poza ten bar.
Nie, znaczy, powiem tak, myślę, że Platforma Obywatelska do końca nie wie, kto będzie wiceprezydentem. Czekamy na ogłoszenie tych nazwisk i wtedy będziemy mogli te nazwiska oceniać. No, Janusz Kowalski jest osobowością bardzo silną i to ma też swoje zalety, to znaczy silne osobowości, jeżeli tylko będą chciały zamienić swoją siłę wewnętrzną, siłę swojej osobowości i kompetencje na pracę na rzecz dobra wspólnego, no to to jest pozytywne. Natomiast czy Janusz Kowalski będzie wiceprezydentem, to jest pytanie do Arkadiusza Wiśniewskiego. Nie wiem, czy już taką decyzję podjął.
Pan mógłby współpracować z Januszem Kowalskim? Czy to jest osoba, która panu absolutnie nie pasuje i nie widzi pan siebie, że tak powiem, w takiej koalicji, w takiej grupie?
Nie. Powiem tak, no, ciężko mi sobie w ogóle wyobrazić listę osób, z którymi na pewno nie chcę współpracować. Dlatego, że koniec końców, po pierwsze, o części rzeczy rozstrzygają wyborcy i oni rozstrzygają, kto jest prezydentem i jak sobie dobiera później, no to on już decyduje, jak sobie dobiera współpracowników. Na drugie to są te elementy polityki. Powiem tak, no, dopóki nie jestem w jednym ugrupowaniu z danym politykiem, no to na tą rozmowę jestem skazany i na współpracę mogę być skazany, tak bym powiedział. Tak?
Mhm.
Natomiast mówiąc wprost, ja bym nikogo na pewno nie wykluczał. Jeszcze raz, Janusz Kowalski jest osobowością na pewno unikalną, silną i w związku z tym trzeba wykorzystać jego siłę dla dobra miasta, jeżeli tylko chce, ale dla mnie to jest ciągle informacja bardzo zaskakująca, nie?
Mhm. Czyli nie powie pan tak jak medialna. Mhm.
Znaczy medialna i zaskakująca.
Mhm. No jest możliwy taki zwrot, bo w kampanii Janusz Kowalski i Arkadiusz Wiśniewski mówili nie, absolutnie, nie, Kowalski nie będzie wiceprezydentem. Tak samo jak Jaki nie będzie wiceprezydentem.
I w polityce nie ma rzeczy niemożliwych. Myślę, że to jest możliwe.
Nigdy nie mów nigdy.
Myślę, że to jest możliwe.
Mhm, mhm.
To by się wiązało z dwiema odważnymi decyzjami. Z jednej strony prezydenta Wiśniewskiego, żeby powołać powołać Janusza Kowalskiego na swojego zastępcę, z drugiej strony Janusza Kowalskiego, żeby w jakimś sensie wrócić politycznie, mentalnie do Opola, prawda? Więc to na pewno będzie bardzo interesujące. Ale Janusz Kowalski to jest taka osobowość, która ma tylu wrogów, ilu przyjaciół, w związku z tym zawsze będzie wywoływał kontrowersje. Ale jeszcze raz, skupmy się na tym, czy może coś wnieść dobrego dla naszego miasta. Ja wierzę, że może przekuć swoją siłę wewnętrzną na to, żeby temu miastu służyć.
Dwa pytania na koniec o to, czy pan zrobił sobie już bilans tego wyniku wyborczego całej kampanii?
No, kampanii...
Czy jeszcze za wcześnie, żeby spojrzeć na to z dystansu?
Nie, no na pewno za wcześnie, bo za mało dni upłynęło. Będziemy analizować kampanię, natomiast jeśli chodzi o wynik, to wie pan, no nie ma dnia, prawie nie ma godziny, żeby ktoś mnie na ulicy nie zatrzymywał i gratulował, i dziękował za kampanię, za styl tej kampanii. Powiem tak, no poparcie 1/3 mieszkańców Opola to nie jest mało. 1/3 Opolan powiedziało, Moim prezydentem może być Marcin Ociepa. To jest wielkie wyróżnienie dla mnie i ja to przyjmuję i z wdzięcznością, ale także z pokorą.
Mhm.
Jest to kapitał na przyszłość do pracy na rzecz tego miasta, bo no, sprawowanie urzędów publicznych jakichkolwiek nie może być celem działalności politycznej. Tak? To jest konsekwencja. W związku z tym ja jestem gotowy służyć temu miastu na każdym innym stanowisku niż prezydent miasta.
Mhm. Jutro mamy Mikołajki, dostanie pan prezent czy rózgę?
Szczerze mówiąc, ja teraz myślę właśnie już o prezencie dla swojej żony na Mikołaja. Już nawet właśnie jestem bardzo z siebie dumny, bo już nawet znalazłem.
Czyli prezent, żona dostanie, nie rózgę.
Żona dostanie prezent, nie rózgę. Na pewno za cierpliwość w tej kampanii zasłużyła na wiele prezentów.
Co dostanie Marcin Ociepa, to zobaczymy. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę. Szef klubu Razem dla Opola był moim gościem w drugiej kawie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.